Sleigh bells are ringing out by the sea, sending a message of love and sympathy. I've been waiting by
Witam Was cieplutko. Dzisiaj będzie krótki vlog dekorowania domu. Znaczy krótki. To się dopiero okaże, bo <laughs> mówię Łukasz mi, wyjmij wszystkie nasze ozdoby. Co, ja tu, wiecie, yy, pościeram kurze i kładziemy. Nie pamiętałam, słuchajcie, że mamy tego aż tyle. No, Łukasz mi jeszcze przypomniał, że zawsze były girlandy na oknach. Nie wiem, jak to w tym roku rozplanujemy. Zaraz zobaczymy, co tu w ogóle jest. A są tu właśnie girlandy, girlandy. Tutaj widzę mój obrus na stół i jeszcze więcej girland. Tu jest jakieś szkło, ale tu jest stroik chyba, mi się wydaje. O, pajac! Jest pajac! Chodź, pajac. Ty jesteś super. A czemu on ma jeszcze metkę? No patrzcie się. <laughs> Przecież stał w zeszłym roku. Kuki, to nie jest dla ciebie zabawka. Nawet, nawet mnie nie denerwuj. Palmę troszkę przesunę. Palmę muszę ziemię jej powybierać, bo oczywiście spleśniała, mimo że nie podlewam jej w ogóle. Czemu to jeszcze metka jest? Nie wiem, zaraz trzeba ją urwać. Zobacz, patrz Łukasz, jaki pajac. Pamiętasz go?
Pamiętam.
Miki. No, powąchaj sobie, ale to nie jest pajac do jedzenia. No i tutaj są właśnie te girlandy z bombkami, które były na oknach, to na pewno. Takie ze światełkami to tutaj na komodę to będą. Dobra, nie wiem, może najpierw właśnie rozparceluję. Czy to pająk, czy to pająk?
A ucieka?
Nie, tu, róg.
Nie, to girlanda.
O, może być pająk przecież. Kurde. Dobra, tu skarpety jeszcze, to są z girlandą. Dobra, najpierw chyba te girlandy rozparceluję. To jest najgorsze.
the phone, and the song will meet you at the door. This Christmas will be something unreal. Baby, I'm falling under your charm.
All I ever wanted, got you wrapped up in my arms, and we'll stay up all night, and the fireside is blazing bright. This Christmas will be something unreal. Darling, you saved my heart just as I thought I was falling apart. I'll be on your side forevermore.
Najgorsze mamy za sobą. Chyba najgorsze, tak mi się wydaje. No ale jeszcze trochę. <laughs> Jeszcze trochę przed nami. <clears throat> Jeszcze tutaj girlandę rozłożę na tej komodzie, tak jak w zeszłym roku. Tam girlanda pod telewizorem. No i będziemy ubierać choinkę. Będzie trochę problem z lampkami, bo mamy strasznie długie lampki na dużą choinkę. I zobaczymy, jak to wyjdzie.
Under the mistletoe, I'll be just fine when you knock on my door. Kiss me, darling, don't be shy. It's you that I adore. I will try hard just to keep you. So keep on smiling. That is what I'll do. When Hollywood is firing, we've conquered problems of our fears. This Christmas will be something unreal.
Nasz ulubiony kącik chyba <laughs> jest gotowy. Także tutaj ta girlanda, którą ja po prostu zrobiłam, to jest zwykła zielona girlanda, słuchajcie, taka z funciaka, dosłownie za funta. Ich już niestety nie było w zeszłym roku i ja nie wiem, ja je kupiłam chyba dwa lata temu albo trzy. Oni potem już przestali je sprzedawać, nie wiem dlaczego. Właśnie te wszystkie, co na oknach mamy, to jest dokładnie to samo. Ja ją tylko obkręciłam e, światełkami, dodałam kilka bombek i zobaczcie, jaki super efekt. No i ta kamera, no niestety ona musi stać, bo jak wychodzimy, no to wiecie, musimy obserwować kuki. <clears throat> Także ta kamera tu będzie, zresztą wiecie, ta półka i tak jest taka lipna, ale dobra, niech chociaż wiecie, ładnie tutaj nam świeci i wygląda. E, także to i teraz już będziemy zabierać się za choinkę. No, zobaczymy, jak z tym nam pójdzie.
My heart, just as I thought I was falling.
Kilka ozdób, słuchajcie, niestety mamy stracone. Znaczy, no gwiazda jest połamana, ale ona była już w zeszłym roku, pamiętam. Tu jest jeszcze wieniec, Kuki zostaw to na ten, na drzwi. No i tutaj mamy wszystkie nasze ozdoby. Strasznie dużo mamy szyszek. To nawet nie pamiętałam tego, słuchajcie, z zeszłego roku. No i nasze przepiękne bombki. To są, to jest, to są w tym, to, to, to zaczęliśmy tutaj tą tradycję. To jest bombka z No, dla Kukiego. To jest pierwsza bombka Kukiego. W zeszłym roku Łukasz mi ją kupił, jak Kuki do nas przyszedł do domu. Przyszła. <laughs> Przyszedł w sensie piesek. Czekajcie. Jak wam pokazać? O! I że nie było jednego pieska, były dwa takie białe i one sobie na sankach jadą. Przepiękna jest ta bombka. Tutaj jest Łukasza takie poroże. Też jest bardzo ładne. Tutaj właśnie jelonek. Trzy nogi mu się złamały. Jest prześliczny.
Ten nie, bo nie gadaj, że ten połamał.
No, no, ten Bambi.
Ale jak to jest możliwe? Przecież to było...
Nie wiem właśnie. To było tutaj w tym pudełeczku tak razem wrzucone, wiesz?
Już, już chyba wiem, jak to się stało.
No, kicia, co? Pochodziła po tym. Tu jest jeszcze taki. To jest świetny też. Uwaga, czekajcie.
Żartujesz.
Nie.
No ja.
Mam tu te dwie nogi, a trzeciej nie, nie wiem. Może tu jest w pudełeczku też. Tu mamy jeszcze, czekajcie, konik na biegunach. O, zapomniałam o tej bombce.
To jest moja ulubiona bombka, najładniejsza.
Tak, to poroże właśnie. Konik na biegunach, jaki piękny, z misiami. Zapomniałam o tym, z prezentem. Super. A tu jest Kukiego bombka.
Daj te dwie nogi.
Czekaj. Jeszcze tu mamy, to z tej samej serii, co tamten e, jeleń, czy co to?
Nie dokupiliśmy nic w tym roku, mieliśmy.
Nie, no gdzie? Nie mieliśmy miś, no co ty, już tyle tego mamy. Wiewiórka.
Ale nie, takie okrągłe mieli. To czemu tylko dwie?
Aha, tu są dwie, tylko nie mogę znaleźć trzeciej. Tu mamy jeszcze takie, ale to, to chyba to za duże na tą choinkę, co? To Łukasz kupił w zeszłym roku, też śliczne. One mają dzwoneczki w ogóle. Zobaczcie. No i dużo, tak jak mówię, szyszek mamy. Tutaj mamy też taką jedną naszą. O. To dostałam. To dostałam, pamiętam. I taka jedna nasza. Także to jest to. I chyba to wszystko, słuchajcie. To jeszcze mam laseczkę z zeszłego roku. <laughs> Ta laseczka idzie do tego, do wieńca na drzwi. No i lampki, słuchajcie, najgorsza opcja to jest z lampkami, bo mamy te przepiękne lampki, te takie LEDowe, ale trzysta sześćdziesiąt, no przecież to nie ma szans, że my, nie, nie ma szans. Nie, to jest, będzie chyba bez lampek nie mamy w takim razie. Jakieś tam mamy, ale takie wiecie, liczne, zobaczcie ile ich jest. No, kurde. No, zaraz zobaczymy, spróbujemy. Na razie Łukasz będzie kleił jelonka.
I'll be on your side forevermore. Under the mistletoe, and I'll be just fine when you knock on my door. Kiss me, darling, don't be shy. It's you that I adore.
Dobra, chyba to mamy, słuchajcie. Trochę mało gałązek nie było gdzie wieszać, więc wisi dosłownie jedna koło drugiej. Ale, ale myślę, że jest ładnie. Zwierzaki tutaj zainteresowane. Tu tak strasznie gęsto jest, ale no, no tak jak mówię, no nie miałam za bardzo gdzie wieszać. No musi wisieć piesek, musi wisieć jelonek, no wiecie. Wszystko to musi być. <laughs> Jeszcze jelonek tutaj z nog- te nogi, tak?
No, Ale jest tylko, są tylko dwie nogi, a trzecia gdzieś, nie wiem.
O, czekaj. Te są super z tymi dzwonkami, śliczne są, a nie mam miejsca już na nie tu. No, to nic, to będzie miało trzy nogi.
No i gwiazda to... nie wiem, no.
No i jeszcze właśnie, jeszcze gwiazda. Ten czubek jest taki długi, że ja nie wiem.
Hmm, problem w tym, że trzeba byłoby go <laughs> uciąć i zagiąć i dopiero dać, nie?
Albo zagiąć czubek i wtedy włożyć. Myśmy zaginali chyba, wiesz?
No, przy takiej małej to będzie.
No to nie wiem, jak uważasz?
Sleigh bells are ringing, I've heard them before. Sending a message that Christmas is at the door. I've been waiting by the phone, and there is nothing we can't do this Christmas. Will be something unreal.
I tak wyglądają w tym roku nasze iluminacje, czy jak to się nazywa? <laughs> Tutaj mamy choineczkę, mamy girlandę ze światełkami, z bombkami. Na dole mamy krasnala, tam jeszcze z tyłu mam duży lampion, tu muszę ziemię, przepraszam za tą ziemię w palmie, muszę ją dzisiaj też zrobić. Choineczka sobie tam migocze, mamy ten, jak to się nazywa, girlandę na oknie. No i tutaj te lampki na ścianie, które już wczoraj widzieliście, tą kurtynę, to nie jest girlanda, to jest kurtyna, słuchajcie, ja wam za każdym razem źle mówię. I tutaj jeszcze pod telewizorem, nie wiem, czy to widać, chyba nie. Tutaj też leży girlanda z szyszkami i dwie takie choineczki, jedna taka srebrna, druga zielona. No i tak to, tak to będzie w tym roku. Tak. I tu oczywiście moja kula, czyli najpiękniejszy element świąt. No i jeszcze tu girlanda, tutaj przy, przy stole też mamy girlandę. Matko, co za emocje, słuchajcie, bo zapomniałam oczywiście jak zawsze, że jest przecież dzisiaj był e, finał, słuchajcie, Mistrzostw Świata i dowiedziałam się od mamy, bo chciałam z mamą pogadać, a mama mówi nie, teraz nie dzwoń, bo siedzę, oglądam z Sylwkiem, z moim bratem i, i taki ważny mecz, mówi Aga, ile się dzieje? Mówię, o kurde, no to włączam i faktycznie tyle się działo, że szok. No, Argentyna wygrała, także no, ja byłam trochę bardziej za Francją, jakoś tak, nie wiem dlaczego, ale jakoś tak przykro mi trochę było. E, no, więc bateria mi pada. Wymieniłam baterię. No i kończąc, e, miałam najpierw porozmawiać z wam, a później jeszcze dograć wam e, końcówkę, jeszcze coś dograć do vloga i dopiero usiąść zmontować, ale że moja mama teraz nie ma czasu i będziemy rozmawiać długo później. Mm, więc e, dogrywam już teraz tą końcówkę, otworzymy sobie kalendarz, słuchajcie, i uciekam, bo tak jak mówię, jeszcze muszę to nagrać, jeszcze chcę z mamą porozmawiać.
A e, jeszcze to zmontować, a jeszcze chciałam z Łukaszem dzisiaj e, dokończyć oglądać Wednesday, bo słuchajcie, zaczęliśmy wczoraj to Wednesday w końcu oglądać na Netflixie. Bardzo fajne, super fajny klimat, super serial, ale obejrzeliśmy Łukasz cztery odcinki, ja na trze- końcówce trzeciego połowie czwa- i połowie, do połowy czwartego zasnęłam <laughs> na kanapie, już było późno, już było około dwunastej w nocy, czy nawet przed pierwszą. E, także ja już zasnęłam wczoraj, no więc dzisiaj chcieliśmy sobie dokończyć, chciałam ja, żebyśmy dokończyli. Łukasz na razie sobie gra w naszej jaskini Mikołaja. <laughs> Słuchajcie, jestem tak zadowolona z tej dekoracji. Fajnie, że już to mam, wiecie, za sobą z głowy, bo szczerze wam powiem, że nie lubię tego robić. Ale jak już jest to zrobione, no to już jest pięknie. Także dzisiaj chyba jednak nie skończymy tej Wednesday, bo jak później się rozgadam z mamą, no to pewnie też nam, wiecie, z dwie godziny zleci i już będzie po prostu bardzo, bardzo późno. A jeszcze tak jak mówię, muszę zmontować tego vloga, ale teraz wam szybciutko dogram i zacznę już go montować, zanim jeszcze mm, pogadam z mamą. Dzisiaj siedemnastka, więc szybciutko zobaczmy, co tutaj jest. O, tutaj mam jakąś tubkę i tutaj jest co? Tak jakby rzęsy. <laughs> Taki rysuneczek, ok. Znaczy nie tubkę, tylko spray. Emma Hardy Plump and Glow Hydrating Facial Mist. O, super! Nawilżająca, słuchajcie, i rozjaśniająca mgiełka do twarzy. Na to też bardzo czekałam. Zobaczmy wartość. Ale to mi się wydaje, że jest dosyć drogie. W ogóle ta firma. A nie jest tak strasznie. Nie jest tak strasznie, było dużo droższe tutaj, na przykład peeling do e, ust, tak jak pamiętacie. Za pięćdziesiąt chyba parę funtów, czy czterdzieści parę? pięćdziesiąt parę chyba. No, a to trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Także nie jest jakieś super drogie. Czekajcie, zaraz sobie spojrzę znowu na następny dzień. Ale y, bardzo się cieszę. trzydzieści mililitrów. Jest napisane, że można tego użyć, słuchajcie, tak e, w trakcie dnia też, jako, wiecie, odświeżenie po prostu twarzy. Więc spróbujmy sobie, zobaczmy, e, jaki to ma zapach. O! Ojej. Nieładny. Powiem wam, że zapach gdzieś nieładny. Teraz strasznie się zaczął wybijać jakiś cynamon. A ogólnie znowu tak jakbym czuła lawendę, ale taką... Nie podoba mi się ten zapach. Nie podoba mi się on. Yy, w ogóle wiecie co, mam wrażenie, że on pachnie jak takie... Jest po prostu taki babciny. Chociaż jak się ulotni, to wcale nie jest taki zły. Nie wiem. Nie. Jest w nim coś, co mi przeszkadza. Coś jest w nim pięknego, co się bardzo fajnie wybija i ładnie pachnie, ale ta druga, ten drugi zapach, ta druga jakby nuta bardzo nieładna. Nie, zapach mi się nie podoba, ale taka mgiełka fajna. Ja lubię i, i właśnie czy w ciągu dnia sobie tak e, spryskać, wiecie, na twarz, czy e, szczególnie lubię... Ojejku, no strasznie lawenda.
Mm, już za bardzo, jeżeli chodzi o taki kosmetyk do twarzy, lawenda, to, to moim zdaniem nie. E, ale też na, wiecie, na czystą skórę, jak sobie umyję, to właśnie tonik, taką, taką nawilżającą mgiełkę, e, później krem, czy to na krem. No, to lubię. Także dzisiaj spoko, fajnie, cieszę się. Będę używać na pewno. A z Wami się już dzisiaj cieplutko żegnam w tym vlogmasie. Widzimy się jutro w następnym. Jutro, słuchajcie, nie wiem, przydałoby się zrobić listę już zakupów trochę. I chciałabym w końcu, zgadnijcie co? Tak, wykąpać psa. <laughs> Ale dzisiaj, dzisiaj się zajęłam tym, wiecie, tym ozdabianiem domu, więc dzisiaj już przypuszczałam, że tego raczej nie zrobię, jak się za to zabiorę, a no jeszcze ten mecz chciał, kurde, nie wiem. Słuchajcie, nie wiem, tak teraz to mi ładnie pachnie. Ale coś jest co takiego ładnego w tym, a coś jest, co mi bardzo przeszkadza. Nie wiem, być może wam by ładnie pachniało. No, w każdym razie dzisiaj już, tak jak mówię, wiedziałam, że raczej jej nie wykąpię, więc zabiorę się za to po prostu jutro. Jutro sobie przeznaczę taki dzień, że po prostu mam ją wykąpać i koniec, kropka. No, więc do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, pa!